Eklti, Lautni Ama.
Przeżyłeś.
Ledwie. Nie atakujesz. Czy to znaczy, że mnie wysłuchasz?
Może. Mów.
Co zrobiłeś Regisowi?
Nic. Śpi.
Obudzisz go?
Może tak, może nie. Miałeś mówić, nie pytać. Mów, bo zabiję.
Przychodzę w sprawie Dettlaffa.
Wiem, kim jest. Co z nim?
Poszczuł niższe wampiry na miasto. Muszę go powstrzymać.
Ale ja nie muszę.
Giną niewinni ludzie.
Ludzie, elfy, krasnoludy giną każdego dnia setkami. Tak jak bydło, świnie, szczury.
Nie wierzę, że nie widzisz między nami różnicy.
Świnie mi nie przeszkadzają. Pytam ostatni raz. Czemu mam się przejąć Dettlaffem? Czemu mam ci pomóc?
Dettlaff prędzej czy później ściągnie na ciebie kłopoty.
Jak?
Tak jak wcześniej Khagmar. Ludzie w końcu go dopadną. Może za rok, może za dwa, może za dziesięć, ale znajdą sposób. A wtedy zaczną szukać pozostałych wampirów. I w końcu trafią na ciebie.
Mam się bać?
Śmierci? Nie. Ale skończy się spokój. Będą cię nachodzić różni błędni rycerze, czarodzieje. Jeden zdołał się tu już teleportować, więc przyjdą następni. Możesz być pewien.
Zabijesz ich, rzecz jasna. Więc potem zaleją te jaskinie. Albo ściągną saperów z Mahakamu i wysadzą je w powietrze.
Nie. To miejsce musi być bezpieczne. Brama. Co zamierzacie?
Chcemy przekonać Dettlaffa, żeby odstąpił od miasta.
Zgodzi się.
Prawdopodobnie nie. Ale spróbujemy.
Jeśli dojdzie do walki, jeśli pomożesz zabić.
Zostanę wyklęty. Wiem. Mimo to proszę, żebyś wezwał Dettlaffa.
Gdzie?
Tesza Mutna.
Idźcie tam. Kiedy was usłyszę, każę przybyć Dettlafowi.
Dziękuję.
Precz.
A, poszło lepiej niż myślałem.
Poszło lepiej niż żartujesz sobie? Gdyby nie to, że mam wolniejszy metabolizm niż zwykły człowiek, zabiłby mnie na miejscu.
Ale jednak przeżyłeś. Czemu w ogóle to robisz, Geralt? Czemu ryzykujesz życie? To zlecenie wykracza poza możliwości Wiedźminów. Ja nie mogę tej sprawy zostawić, bo dzielę z Dettlaffem krew, ale ty? Ty mógłbyś po prostu wyjechać. Więc czemu, przyjacielu? Po co tak ryzykujesz?
Ze względu na ciebie. Dettlaff wpakował cię w poważne kłopoty. A ja raz już widziałem, jak umierasz. Wystarczy.
Ja nie bardzo wiem, co powiedzieć. Dziękuję, Geralt.
Wszyscy ukryci są tacy <laughs> nieżyczliwi?
Nie. Bywają zarozumiali, władczy, ale na ogół da się z nimi dogadać. A on... Widać było, że każde słowo to wysiłek, że obcowanie z innymi sprawia mu fizyczny ból.
Nigdy o tym nie myślałem, wiesz? Że koniunkcja sfer była koszmarem też dla was, dla...
Dla potworów nie musisz szukać eufemizmów. Śmiem twierdzić, że dla nas to było jeszcze gorsze. Wy przybyliście tu w tysiącach, nas była garstka. Mieliśmy do wyboru naśladować was albo zamknąć się na cały świat, jak on.
Ta jaskinia, do której zostałem zepchnięty. Tam była brama między światami?
Wciąż tam jest, w pewnym sensie, tylko zatrzaśnięta na cztery spusty.
A myślisz, że jeszcze kiedyś się otworzy? Że będziecie mogli wrócić do siebie?
Wątpię. Zresztą myślę, że ukryty tak naprawdę też zdaje sobie z tego sprawę.
To czemu wciąż tam tkwi?
Hmm, trzymajmy się analogii z bramą. Żadne drzwi nie są zupełnie szczelne. Czuć przez nie zapachy, powiedzmy, a jak wieje przez próg wlatują suche liście. Namacalny ślad tego, co po drugiej stronie. To niewiele, ale zawsze coś.
A ty? Jak to znosisz?
Źle, rzecz jasna. Geralt, wyobraź sobie najmniej komfortową sytuację, w jakiej mógłbyś się znaleźć. Co by to było? Nie chodzi o moment, kiedy odczuwałeś ból, kiedy groziła ci śmierć, tylko o dyskomfort.
Przychodzi mi do głowy dworski bankiet, na który muszę iść w rajtuzach i ciasnym dublecie, gdzie do wszystkich trzeba się uśmiechać i gadać o niczym, a w tle Jaskier śpiewa balladę o mnie i Yennefer.
Dobrze. A teraz wyobraź sobie, że musisz tam tkwić nie godzinę, nie jeden wieczór, ale całą wieczność. I jeśli nawet na chwilę wyjdziesz z roli, choćby podrapiesz się tam, gdzie szwy piją, zostaniesz okrzyknięty potworem. Cała sala rzuci się, żeby rozerwać cię na strzępy.
Brzmi męcząco. Cholernie męcząco.
Lepiej bym tego nie ujął.
Pora ściągnąć Dettlaffa.
Tak, masz rację. Najwyższa. Chcesz od razu iść do Teszamutna?
Chodźmy. Chcę to wszystko mieć już z głowy.